Dzień dobry kochani, sami tego chcieliście. Napisaliście mi w komentarzach pod ostatnim filmem o przesadzaniu pnączy, że chcecie drugą część. No to będzie druga część. Mnie tutaj nie trzeba dwa razy prosić. Przykro mi, jak ktoś się zanudzi, trudno. Będę przesadzać znowu pnącza i znowu będę robić takie duże kompozycje. Pierwsza rzecz, którą zrobię, to popełnię autoplagiat i znowu wykorzystam skrzynkę balkonową, tak jak to zrobiłam na półce w salonie. Możecie tam do tego filmu wrócić. Tam obsadziłam dwie skrzynki balkonowe i wygląda to super. To jest teraz moje ulubione miejsce w domu, jeżeli chodzi o rośliny, więc postanowiłam zrobić dokładnie to samo i tym razem będę zasiedlać półkę, którą mam taką złotą z Ikei, ażurową, kratkowaną w sypialni nad obrazami. Tam stoją inne rośliny, też oczywiście pnącza, ale one sobie gdzieś tam przewędrują. Tam jest Happy Leaf i Scindapsus Dark Form i coś tam jeszcze było. A, no właśnie Aureum, które też tutaj pójdzie. No i one wszystkie sobie wyjadą gdzieś indziej, a tam postawimy tą doniczkę, która będzie wypełniona potosami i epipremnum złocistym. To jest takie, słuchajcie, zwykłe brzydactwo z marketu budowlanego, plastikowe. Wygląda, no przepraszam, jeśli kogoś urażę, nie chcę tego robić, ale dla mnie wygląda okropnie. To jest taka zwykła, najtańsza plastikowa balkonowa doniczka. Ale ponieważ te pnącza będą rosły i będą długie, one ją całkowicie swoimi pędami przysłonią, tak jak to się stało już właśnie w moim salonie i tej doniczki w ogóle nie będzie widać, także totalnie nie musimy się przejmować tym, jak to wygląda. Będzie widać taką kaskadę długaśną liści i to wygląda naprawdę fajnie, naprawdę lepiej nawet niż w pojedynczych doniczkach, bo te rośliny tworzą właśnie taką falę, taką rzekę. Wygląda to bosko. Chciałam tylko powiedzieć na początku, bo się martwiliście tutaj w moim imieniu właśnie przy tym filmie poprzednim z półki. Ta doniczka ma odpływy, także spokojnie, to nie jest tak, że to jest bez odpływów. One tutaj zazwyczaj są tak jakby nawiercone przez producenta, ja musiałam je przepchnąć nożyczkami, zwykłymi po prostu dzióbkiem nożyczek przepchnęłam te dziurki z dużą łatwością, także są tu odpływy. Normalnie jest podstawka, więc podlewanie będzie po bożemu, wszystko tak jak trzeba. I też duża część z Was się martwi, że rośliny mają za ciasno w takiej, jak są razem postawione. Słuchajcie, z moich doświadczeń wynika, że nie, że dają radę. Te moje właśnie takie skrzynki obsadzone bardzo gęsto, dużymi trebi i potosami mają się bardzo dobrze. Zresztą widać to często na filmach, jak nagrywamy, to akurat to jest w tle. Także nie martwcie się, to wcale tak nie jest. Spokojnie, one sobie tam radzą. Ta Tutaj naprawdę wchodzi sporo litrów ziemi. Ta skrzynka jest całkiem duża. No więc dobra, przystępujemy do gadania, znaczy do działania, bo nagadać się już nagadałam. Na początek wsypię na dno podłoża, tak żeby nie wsadzać po prostu korzeni no, bezpośrednio do skrzynki. Sypię tak mniej więcej 3 cm na dno. Równomiernie po całej powierzchni, taką sobie robię wyściółkę. Wygląda to w ten sposób. Ja akurat tutaj mam podłoże takie do obrazkowatych. Zestaw taki możecie kupić też w Junglu. Nazywa się DIY, zestaw do roślin obrazkowatych. Wystarczy, że tam wszystkie składniki ze sobą zmieszacie i macie już dobrą ziemię. Ona jak najbardziej do pnączy jest odpowiednia, chociaż akurat te poradzą sobie w zupełności też po prostu z ziemią wymieszaną z perlitem. Nie musicie koniecznie bigos kupować, może być też ziemia z perlitem, ale bigos jak najbardziej się nadaje. No i tak mam sobie tutaj to ułożone. <clears throat> Zacznę sobie od tego złocistego. Odpinam sobie wieszaczek i będę zaraz tutaj wsadzać. To będzie spora kompozycja. O, tu jakiś jest żółty liść, to go od razu usuniemy. To jest, słuchajcie, żółte liście o tej porze roku to niestety norma, ale już jest prawie wiosna. O, on jest taki długaśny, tutaj też jakiś liść brzydki, to też go usunę. Taki długi zawodnik. Jak zwykle trochę uciskam doniczkę dookoła, ona jest plastikowa, więc to ułatwia wyjęcie pędów. Łapię pędy u nasady, nie za liście. O, i sobie wkładam. Roślinki mam, słuchajcie, różne. Ten akurat już był przeze mnie przesadzony, więc on jest też w bigosiku, także nie muszę go jakoś mocno oczyszczać. I wkładam. On będzie długaśny, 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 piękny. Jeszcze troszkę ziemi dosypię, słuchajcie, jednak. To jest ważne, żebyście nie zasypywali pędów zbyt wysoko, po to, żeby liście nie zostały zasypane ziemią, bo wtedy jak podlejecie, to te liście dolne odpadną zazwyczaj od kontaktu z wodą, po prostu zgniją, zrobią się żółte i odpadną, także lepiej nie zasypywać liści. Teraz dam sobie potoski. Taki potosek, jak zwykle uciskam i lekko wyciągam za pędy, to jest bardzo proste. Tutaj jest podłoże produkcyjne, więc w większości się go pozbędę, ale ponieważ też no, nie jest go tam procentowo bardzo dużo, jak na taką całą skrzynkę, no to nie będę się z tym jakoś bardzo pieścić. Tak mniej więcej oczyściłam. Akurat z tych pnączy to podłoże wychodzi idealnie, nie trzeba się w ogóle napracować.
Jeszcze tu mam takiego potoska, który nie jest jakiś piękny, bo on wisiał u mnie w łazience przy świetliku, a ponieważ my, o tutaj jest jakiś jeden pęd, który dosadziłam i on się po prostu no, wysechł. Za rzadko był chyba podlewany, jak na młodą sadzonkę, nie ukorzenił się, wysechł, także niestety idzie sobie precz. To jest też w bigosie, więc też nic nie oczyszczam. On nie jest za piękny, dlatego że tam otwieramy okno po prostu. Tam bardzo często przy każdym prysznicu wietrzymy i on po prostu no, jest w przeciągu, tak? A teraz no, przecież były mrozy i on tak w tym otwartym oknie, dlatego tutaj widać, że ten pęd jest taki łysy dość. Ja myślę, że jak przyjdzie już całkiem wiosna, ja go po prostu obetnę. A na razie będę liczyć na to, że się <laughs> trochę zgubi i nie będzie go widać. No i jeszcze jest taki potosek duży. To też go sobie tutaj wsadzimy. On też jest w dobrej ziemi, więc nic nie oczyszczam. Tylko go przestawię. O, już go przesadzałam kiedyś. I jeszcze sobie dam takiego, mniejszego trochę. I jego trochę oczyszczę z podłoża, bo jest w podłożu produkcyjnym. Oczyszczamy. To naprawdę one mają grube korzeniory, to bardzo łatwo odchodzi. Tutaj mam jeszcze pędy, które się ukorzeniały w wodzie u mnie przez całą zimę. Jak widzicie, one nie są jakieś takie bardzo rozbudowane, ani korzenie, ani liście, no bo była zima, ale korzeniały się, no to teraz sobie tutaj też pójdą. Nawet gdyby część miała się nie przyjąć, no to trudno. I na koniec dosadzę jeszcze jednego mojego takiego biedaka. To jest, słuchajcie, jedyna roślina w moim domu, która jest, o Jezu, jaki długi, która jest w doniczce bez odpływu. Widzicie, ja też jestem winna tego grzechu. Aż jestem sama ciekawa, co tutaj będzie w korzeniach, bo on jest bardzo długo już, tak rośnie sobie, tak sobie stał zapomniany na komodzie. No i zobaczymy, co tam się dzieje. O ludzie, to już nie mogę sobie tak no bo to jest doniczka metalowa, osłonka właściwie. No i zobaczcie, jak na tak dużą i starą roślinę, to ma naprawdę mało rozbudowany system korzeniowy. Podejrzewam, że właśnie przez to, że nie miał odpływu, to część korzeni zgniła, bo naprawdę no, nie jest to jakieś bardzo rozbudowane. Ale no, są korzenie, więc myślę, że będzie wszystko ok. Teraz już będzie mu lepiej, bo będzie miał odpływ. Pamiętajcie, żeby żadnych roślin w doniczce bez odpływu nie trzymać, tak? Nie sadzimy bezpośrednio do osłonek, zawsze musi być dziurka w dnie. No i to też była jedyna roślina, która nieprzyjemnie pachniała, w sensie te korzenie i ta ziemia. Przez to właśnie, że nie miała tych otworów, że tam się wszystko trochę tak za bardzo zakiszało, to no zapach Nie jest przyjemny, jest taki właśnie wilgotny, piwniczny, no ale myślę, że już teraz będzie mu lepiej. Jak widzicie, zrobiłam kompozycję dwukolorową. Nie lubię sadzenia zbyt dużej ilości odmian w jednej doniczce, bo moim zdaniem to wygląda zbyt pstrokato, ale to jest, słuchajcie, tylko moje zdanie. Najważniejsze jest to, żebyście robili wszystko pod swój gust, więc jeżeli Wam się podoba bardzo kolorowo, to wszystko jest ok. Tak naprawdę wszystkie epipremna możecie posadzić razem, dlatego że one mają podobne upodobania i potrzeby, także nic się nie stanie. Jeżeli Wam się podoba, żeby mieć Happy Leafa, Marble Queena, Potosa, Aureum, Global Greena, możecie wszystko posadzić razem, nie ma sprawy. Ja używam tylko dwóch kolorów właśnie po to, żeby nie było za dużo, zwłaszcza że to będzie sypialnia, a w sypialni no jednak człowiek chce się móc wyciszyć. I jeszcze właśnie w sumie ponieważ one nie mają jakichś bardzo delikatnych korzeni, one są grube, porządne, to tym się nie należy jakoś specjalnie martwić, że się tam uszkodzą przy sadzeniu. Natomiast właśnie zwróćcie uwagę na głębokość, na której zasypujecie rośliny, bo jeżeli będą posadzone za płytko, to pod ciężarem, jak już urosną i te pędy będą długie i grube, a będą, mogą po prostu wyjść z ziemi, więc nie można posadzić ich za płytko. I ważne jest to, żeby też dokładnie ziemię wokół pędów ucisnąć palcami, tak? Także nie zostawiać jej luźnej, tylko właśnie ja zaraz, jak tutaj już dojdę ziemią do końca, to będę uciskać wokół wszystkich pędów. No ale też, tak jak Wam już powiedziałam, nie za głęboko, żeby nie zasypać liści, bo liście zasypane ziemią po prostu zgniją. Więc do tego zasypania na odpowiedniej głębokości musicie się przyłożyć. To jest najważniejsze. No i właśnie, ja już tu kończę to uciskanie pędów. To jest naprawdę ważne. Wokół każdego pędu musicie porozgarniać liście, wszystko sobie tutaj cierpliwie porobić na spokojnie. To jest szalenie ważne, żeby ta ziemia była uciśnięta, żeby po pierwsze właśnie potem Wam pędy nie powychodziły pod swoim ciężarem, a po drugie po to, żeby nie zostały za duże przestrzenie powietrzne między korzeniami, bo wtedy może się zdarzyć, że korzenie przyschną, tak? Albo po prostu cała roślina Wam po jakimś czasie wyjdzie z ziemi. Więc to trzeba zrobić cierpliwie. Ten moment trzeba się poświęcić i dokładnie po kawałeczku wszystko pouciskać. No i jak już sobie to zaraz skończymy pouciskać, to kolejna rzecz to jest podlanie. To mnie bardzo często pytacie, czy podlewać po przesadzeniu, czy nie. Musicie mieć świadomość, że szkoły są różne. Niektórzy mówią, że tak, niektórzy mówią, że nie.
Więc jakby decyzję <laughs> musicie sami podjąć. Ja Wam powiem, co ja robię. Ja podlewam troszkę. Staram się zawsze, żeby podlać po całej powierzchni, dlatego żeby właśnie ta ziemia się osadziła, żeby ona nie została taka właśnie jakaś gdzieś jeszcze niedobita, niedoklepana, żeby ona pod ciężarem wody osiadła. Natomiast podlewam bardzo mało, czyli staram się wszędzie wlać wodę, w każde miejsce, zwłaszcza przy pędach, ale bardzo niewiele, dlatego że świeże podłoże szczególnie mocno chłonie wodę i jeżeli podlejecie za dużo, to może się już przy tym pierwszym podlaniu dojść do zgnicia korzeni. Poza tym czasami, no, mimo naszych największych starań, jakieś korzenie się uszkodzą przy przesadzaniu i jakieś tam ranki są na roślinie. I teraz jeżeli no, podlejemy zbyt obficie, no to już w ogóle mamy świetne warunki do namnożenia się bakterii i grzybów wokół tych ranek, tak? Także z tym pierwszym podlewaniem naprawdę trzeba bardzo ostrożnie, ale teraz widzicie, właśnie już podlałam i zobaczyłam, że tutaj gdzieś jak ziemia mi osiadła, to wylazły korzenie. Za mało ziemi podsypałam i właśnie przy podlewaniu byłam w stanie to wyłapać. I teraz spokojnie sobie jeszcze tej ziemi tam, gdzie trzeba, dodać. Także ja podlewam, ale mówię, bardzo niewiele. Jeszcze jedna uwaga, myślę, że to jest oczywiste dla takich profesjonalistów jak Wy, ale na wszelki wypadek powiem, nie dosypujemy ziemi do górnej krawędzi doniczki nigdy. Zostawiamy zawsze centymetr czy dwa przerwy, bo potem jak podlejecie i jeszcze nie daj Boże trochę za dużym strumieniem, no to cała ta taka zamulona woda z ziemią Wam się wyleje na meble. Więc na to uwaga, zawsze, zawsze ten centymetr dwa zostawiamy. No i tutaj taki fajny, sprytny bajer. Jak troszkę się ziemi nasypało na liście, a przecież zawsze się nasypie, to możecie sobie to pędzelkiem jakimś większym, mniejszym bardzo łatwo otrzepać. O, kto jest sprytny i policzy uderzenia zegara, będzie wiedział, o której godzinie my tutaj, słuchajcie, pracujemy. Ale już tutaj prawie koniec. Zaraz zobaczymy, jak nam się to zwiesi ze stołu, jaki będzie efekt. I jeszcze mam coś drugiego w zanadrzu.
Tak to się prezentuje. Jest dobrze, jest ładnie. Starałam się tak ułożyć pędy, żeby też po bokach zakryły tą doniczkę, żebym z żadnej strony już wkrótce nie musiała na nią patrzeć. Także te zewnętrzne puściłam na bok, tę całą resztę do przodu. No i co? I pamiętajcie, że nigdy efekt od razu nie jest idealny, dlatego że rośliny muszą się tak jakby ułożyć do światła w nowym miejscu, więc zawsze to zaczyna wyglądać najlepiej gdzieś po 2 tygodniach. Zawsze najpierw jest taki chaos, one trochę wszystkie sterczą w inną stronę, ale to nic, ja już widzę, że będzie fajnie. Update'ciki będą na pewno, a teraz jeszcze sobie zrobimy drugą doniczkę. No i tu mam takiego biedaczka, który trochę przez zimę się zbrzydził, więc go zagęszczę sobie. Najpierw zobaczymy, co tu się dzieje. O, popatrzcie, taki jakiś pęd w ogóle suchy odpadł. Myślę, że ten pęd też się do niczego nie przyda. To jest, ja czasami tak robię, że dosadzam sadzonki z wody i one czasami się nie przyjmują przez to, że ja rzadko podlewam, a jednak tym młodym sadzonkom potrzeba trochę więcej wody. Ja sobie myślę, że ja muszę zmienić trochę system i zacząć po prostu te młode sadzonki sadzić osobno i troszkę więcej je podlewać i to będzie miało chyba większy sens. A teraz się ich pozbędę, bo wydaje mi się, że to nie ma sensu tego trzymać. O, no one zdecydowanie nie mają się dobrze. To wszystko, co dosadziłam, to tak nie za bardzo. Dobra. No tu nie mogę porolować, niestety. Muszę trochę go poszarpać. O, ale już sobie idzie. O, tu słuchajcie, musiałam sadzić naprawdę dawno, bo jeszcze są na dnie skorupy, potłuczony talerz i keramzyt. Ja w tej chwili w ogóle nie używam już takiego drenażu, w sensie keramzytu czy właśnie jakiś skorup, dlatego że no jak się ma dobre podłoże, to po prostu nie ma takiej potrzeby. Ale oczywiście, jeżeli chcecie, to możecie, to nie jest żaden błąd. No tutaj <laughs> ja go chyba nie przesadzałam bardzo długo. To w ogóle on był większy bardzo dużo, tylko przez jakiś czas go trzymałam na parapecie okiennym i jemu tam było za jasno i on wtedy trochę zmarniał. Teraz jeszcze dodatkowo zmarniał przez zimę i taki się zrobił w ogóle biedaczek. No i też to, że tak długo go nie przesadzałam, na pewno mu nie pomogło. Jestem, widzicie, złą mamą kwiatkową.
No ale znacie to powiedzenie, szewc bez butów chodzi. Dobra, co tutaj jest? Jakiś poplątaniec z połamańcem. Od razu rozplączemy te pędy, ale nie są jakieś ogołocone, także to mnie cieszy. Zaraz zmieszamy go z znówką nieśmiganą i będzie wszystko pięknie. No i tak samo jak w poprzednim przypadku, tak samo jak zawsze, na dno sypię podłoże, żeby nie wsadzać do gołej doniczki, no i też żeby nie posadzić za głęboko. Wsadzam sobie te pędy moje stare. Dam je chyba z przodu, ponieważ są dłuższe, żeby miały gdzie się zwieszać, a te nowe damy sobie do tyłu. Dobra, wieszaczek pstryk. Tu możemy sobie śmiało porolować, więc będzie łatwiej. Ten jest nieprzesadzany, taki jak Wy też dostajecie od ogrodnika. W podłożu produkcyjnym, dość mokry, więc postaram się go tutaj w miarę otrzepać. Ale ponieważ nie jest to kaktus, to też nie będę tym jakoś strasznie się przejmować. Tak, ja zawsze wsadzam paluchy tutaj między korzenie i tak lekko otrzepuję. Jak mam możliwość, to na przykład fajnie się to robi o ścianki kosza na śmieci. I tak tylko wstrząsam, żeby z grubsza ten torf się wytrząsł. Staram się nie katować korzeni, nie oczyszczam ich do zera. No chyba że to są rośliny, które wybitnie nie poradzą sobie nawet z odrobiną tego torfu, bo nie lubią jakieś tam dischidie czy hoje, no to wtedy bardziej się staram. Ale tak, to tak z grubsza mniej więcej. No dobra. Nie, ja go chyba jednak dam do przodu, bo on jest taki ładniejszy. Ten mój biedaczek jest taki właśnie biedaczkowy. To nie ma co go eksponować, więc tu będzie chyba przód. A te moje będą sobie z drugiej strony. No dobra, no i dosypujemy ziemię, tak jak poprzednio. Tak 2 centymetry poniżej krawędzi, albo i nawet tutaj w moim przypadku więcej, bo doniczka jest dość duża, a wcale to są tylko dwie sadzone, więc jakoś gęsto nie będzie, więc nie ma co też szaleć z ziemią. Pamiętajcie, że rośliny nie lubią, jak mają za dużo podłoża. Nigdy nie sadźcie do przesadnie dużych doniczek, dlatego że taka ziemia, której roślina nie przerobi korzeniami, nie przebije się przez nią, to ta ziemia taka właśnie, gdzie korzeni nie ma, ona będzie kisła. Tam się będą namnażać bakterie beztlenowe, grzyby, będzie się trzymać woda, będzie śmierdzieć i nic dobrego z tego nie wyjdzie. Prawdopodobnie też zaraz zalęgną się ziemiórki, także nie ma co szaleć z nadmierną ilością ziemi i z za dużą doniczką. Lepiej już, żeby rośliny były trochę ściśnięte, naprawdę. No i uciskam teraz wokół pędów, żeby to wszystko osiadło, żeby nie było właśnie jakichś takich powietrznych przestrzeni.
No i na koniec podlewanko, tak jak poprzednio, równomiernie po całej powierzchni, wszędzie, żeby woda dotarła, ale w niewielkiej ilości. No i tyle, gotowe, cała filozofia. Przesadzanie jest naprawdę proste i szybkie. Tak wyszło, słuchajcie, prawda, że od razu <laughs> lepiej roślina się prezentuje. Czasami to nie jest tak, że nie wiem, ja mam jakąś super rękę do roślin, tylko po prostu no, jak się wsadzi więcej sadzonek, no to efekt jest lepszy. Tutaj na pewno będę go częściej trochę podlewać, bo to jest doniczka gliniana, ona dość mocno absorbuje wodę z ziemi i on szybciej wysycha, to o tym też pamiętajcie. I on tutaj ma otwór jak najbardziej. Jest z podstawką, po prostu nie wzięłam podstawki z sypialni, ale jest wszystko tak jak trzeba. No, to dobra, no była druga część. Dziękuję, że wytrwaliście. Cieszę się, że lubicie, bo ja też lubię przesadzać pnącza i w ogóle lubię pnącza. Zresztą chyba to <laughs> wiecie, chyba nie ma jeszcze nikogo, kto ogląda ten kanał i tego nie wie. Do zobaczenia, słuchajcie, dobranoc.